Czasem mam te przemyślenia. Poza czasem tak właściwie nic nie mamy do stracenia. Czas nie patrzy litościwie. Z czasem mam te przemyślenia. Czasem mam te przemyślenia. Poza czasem tak właściwie nic nie mamy do stracenia. Czas nie patrzy litościwie. Czas nie patrzy litościwie. Z czasem czas umyka prędzej, a czasami dość powoli. Raz za czasu w tej udręce łatwo stracić moc kontroli. Trzeba cenić czas nam dany, być na czasie w każdej chwili. Czas uleczy najpierw rany, potem sprawi, byśmy gnili. Z czasem czas umyka prędzej, a czasami dość powoli. Raz za czasu w tej udręce łatwo stracić moc kontroli. Trzeba cenić czas nam dany, być na czasie w każdej chwili. Czas uleczy najpierw rany, potem sprawi, byśmy gnili. Czasem mam te przemyślenia. Poza czasem tak właściwie nic nie mamy do stracenia. Czas nie patrzy litościwie. Z czasem czas umyka prędzej, a czasami dość powoli. Raz za czasu w tej udręce łatwo stracić moc kontroli. Trzeba cenić czas nam dany, być na czasie w każdej chwili. Czas uleczy najpierw rany, potem sprawi, byśmy gnili. Z czasem czas umyka prędzej, a czasami dość powoli. Raz za czasu w tej udręce łatwo stracić moc kontroli. Czas uleczy najpierw rany, potem sprawi, byśmy gnili. Byśmy gnili. Czasem czas umyka prędzej, a czasami dość powoli. Raz za czasu w tej udręce łatwo stracić moc kontroli. Czas uleczy najpierw rany, potem sprawi, byśmy gnili. Potem sprawi, byśmy gnili. Czasem czas umyka prędzej. Poza czasem tak właściwie nic nie mamy do stracenia. Czas nie patrzy litościwie. Czasem, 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 czasem. Czas umyka prędzej. Czasem, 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 czasem. Z czasem czas umyka prędzej. Z czasem czas umyka prędzej. Potem sprawi, byśmy gnili. Z czasem mam te przemyślenia. Poza czasem tak właściwie nic nie mamy do stracenia. Czas nie patrzy litościwie. Z czasem mam te przemyślenia. Poza czasem tak właściwie nic nie mamy do stracenia. Czas nie patrzy litościwie. Z czasem czas umyka prędzej, a czasami dość powoli. Raz za czasu w tej udręce łatwo stracić moc kontroli. Czas uleczy najpierw rany, potem sprawi, byśmy gnili. Potem sprawi, byśmy gnili. Z czasem czas umyka prędzej.
Robert, mama cię szuka.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski Killuminati Wear, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, Killuminati Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, Killuminati Team.